I co my tu mamy ciekawego? Mamy bileda N H K w piątej generacji. Będziemy to wkładali do soczewki skrętnej bixenonu od E sześćdziesiąt. Także zobaczymy, co jest w środku, jak to zamontować, czy w ogóle da się to zamontować normalnie, bo podobno jest jakiś problem, jeżeli mamy xenon skrętny i trzeba tam coś kombinować. Zaraz to sobie otworzę i zobaczymy, jak to wygląda. Też Wam pokażę na koniec różnicę między bixenonem a biledem, jak to w nocy świeci i czy w ogóle warto inwestować tysiąc czterysta złotych w samego bileda. Piątej generacji oczywiście, bo czwórka jest tro-, troszkę tańsza. Także ja to otwieram i patrzymy dalej. I po otwarciu pudełeczka mamy taki widok, mamy jakąś chyba instrukcję, z której, w której się za wiele nie dowiemy, bo jest w większości po chińsku, jedynie tu mamy jakąś tabelkę, tylko nie za bardzo wiemy, o co chodzi. Chyba jakiś zakres pracy, zasilanie, no tu nie wiem, jak mamy tą wersję, nie wiem. Może będzie napisane gdzieś tam na, na tych biletach, zaraz zobaczymy. Może tutaj na pudełeczku coś jest, ale raczej nie ma nic. W ogóle ładne pudełeczko, taką fakturkę skóry jakby ma, a to jest karton. Tutaj też nie ma tej mocy podanej, nie. Z drugiej strony nic nie ma. Także tutaj się za wiele nie dowiemy. Więc na bok. Co my tu mamy? Jakiś chyba, o, certyfikat. Czyli co mam, co, co tutaj jest? Jakieś numerki? czterysta, coś tam. No tutaj też nic ciekawego się nie dowiemy z tego. I tak to wygląda. Taka mała pierdółka z dużym wentylatorkiem z tyłu. Ładnie wygląda. I to, żeby to ładnie świeciło jeszcze, nie? I co my tu mamy? Cztery kabelki. Zapewne plus, pewnie minus. To są od samej diody L E D, czy tam jak to się tam nazywa, nie wiem. I tu mamy od świateł długich zapewne też plus, minus, od tej przesłonki, która się tam na dole otwiera i zamyka. Jako że biled świeci no, pewną swoją mocą, to tylko go przesłonka odcina albo, albo się otwiera. To jest cała jego filozofia. No i co, musimy sobie teraz to przymierzyć do gniazda, gdzie, była, gdzie był oryginalnie bixenon. Zobaczymy, czy pasuje, bo podobno on jest troszkę przyduży. No tutaj faktycznie może ta dupka być troszkę spora i zobaczymy, czy on w ogóle pasuje. Znaczy pasować pasuje, pasuje, tylko czy będzie działała funkcja skrętu, zaraz się okaże.
Dobra, mam zamontowanego bileda w mechanizmie skrętnym lampy E sześćdziesiąt przed lift. Eee, tak to wygląda, praktycznie jak oryginał, nawet nie widać, że jest tutaj coś innego z tej strony z zewnętrznej, od frontu. Eee, no bo szkło jest takie same, tutaj odbłysk, ten, ta osłonka jest taka sama, więc tutaj nie ma praktycznie żadnej różnicy. Ewentualnie może minimalna jest względem tego, że cała ta soczewka jest minimalnie w innym położeniu niż ta oryginalna. Tak to jest zamontowane, tak bez, bez szczegółów na razie, o tym może później albo w innym odcinku. I co to teraz jest ważne? Ważne jest to, aby cała ta soczewka nie była ani za głęboko, wtedy nam będzie ta osłonka wadziła o tą obudowę, ani za daleko, w sensie za blisko wysunięta, bo później tutaj będą nam albo te wadziły o tą część obudowy, albo tam dalej coś nie będzie się zgadzało. Także musi być to tak mniej więcej dobrze ustawione, żeby było zachowane tutaj odległość z przodu, jak, jak i z tyłu, po to, aby skręt soczewki w swoje skrajne granice mógł być niezakłócony przez żadne tam jakieś elementy, które będą się gdzieś ocierały, blokowały. Także zaraz Wam pokażę, że tutaj wszystko działa, udało się to ustawić. Pojedziemy na maksa w prawo. Dojechało. Tutaj z prawej strony jest taka śrubka z zieloną podkładką i ona nam blokuje skręt soczewki w prawo, a tam dalej wchodzi ta śrubka w głąb. Do tego akurat tak dobrze nie widać, bo jest ciemno. No i ona nam blokuje taki plastik, który się przesuwa. Widzimy ją, ją, ją tam na samym dole. Ona nam blokuje właśnie skrajne położenie soczewki w prawą stronę. Zobaczcie. Minimalna szczelinka, więc jest ok. Tego plastiku nie dotyka. Też gdyby dotykała, byłoby czuć opór na tym mechanizmie, który właśnie tą soczewką skręca. Także byłoby to wyczuwalne. I teraz pojedziemy w drugą stronę jeszcze. Nie wiem, czy ta soczewka tutaj jeździ aż tak, tak, tak daleko w lewą stronę, ale też jest taki ala ogranicznik. Chwilę Wam może pokażę, jak się uda. Też dojeżdżamy do skrajnej pozycji. Jest. E, tutaj nam skrajną pozycję wyznacza obudowa tamtego silniczka praktycznie, bo dalej już to nie ma nawet jak pojechać dokąd. No i widzimy, że tu już też nam chyba, tu już chyba dotyka tego plastiku, mi się wydaje. Ciężko stwierdzić, bo tego tak dobrze tam nie widać. Ale nic się nie dzieje, nic się tutaj nie odczepia, nie odsuwa, nic też nie, nie, nie hałasuje, jak się ta soczewka porusza, więc jest ok. Nie ma też żadnego oporu na mechanizmie, kiedy ona dochodzi do swojej skrajnej pozycji w lewo, więc ja uważam, że jest ok. No i co, tak, tak to wygląda. Ona jest teraz skręcona mocno na maksa wręcz. I tak to będzie. E, czyli co? Teraz to całe ustrojstwo wjeżdża do lampy, ja lampę składam, sklejam, montuję jedną lampę na auto i sobie zrobimy taki test, zobaczymy, e, która lampa, które światło w ogóle jest e, mocniejsze, czy w ogóle warto inwestować tysiąc czterysta złotych w samego bileda i tam jeszcze tą regenerację lampy, bo to wtedy jest łączny koszt około trzech czterech tysięcy, to tam w zależności od wersji tej, tej regeneracji. No i co, zobaczymy, czy daje to dużo więcej światła, czy światło jest jakieś lepsze, nie wiem, gorsze, nie wiem, zobaczymy. Wiem, że barwa tego biledu jest biało, taka niebieska, więc yy, takie bardziej zimne kolory, gdzie ja mam w Xenonie chyba sześć tysięcy żarnik włożony i to jest takie bardziej białe. Yy, więc in, na pewno będzie in, inny odcień, a zobaczymy, czy będzie więcej światła. Podobno ma być, no ale no zobaczymy w praktyce. Także, także co, ja to montuję. Widzimy się już na, na teście siły światła. I jakimś mamy podsumowanie, czy w ogóle warto, czy nie warto. Także lecimy dalej. I dobra, patrzcie, mamy zamontowane już na, w jednej lampie jest mój bi xenon, w drugiej jest biled. E, czy widać, gdzie jest biled? Chyba widać, nie? Po prawej stronie jest e, takie bardziej białe światło. E, no i co? No i tak to, tak to wygląda. E, zasłonimy sobie teraz mój, mój bi xenon. Tutaj zrobimy o coś takiego. Teraz jest prawa, prawa lampa, sam biled. Teraz bez zmiany ustawień. Tak jest bi xenon. Jasność jest dosyć podobna, może minimalnie e, lepiej świeci biled, dlatego że jest taki bardziej bie-, biało-niebieski. Może to jest tylko takie wrażenie. E, nie ma jakiejś szczególnej, nie, nie ma jakiejś super różnicy jak za taką cenę, gdzie płacimy tysiąc pięćset złotych za dwie soczewki, a czy to warto, to już e, postawiam Wam do oceny.
Według mnie średnio opłacalne. Tak samo mogę sobie włożyć w moje Bixenony jakąś inną barwę żarówki, na przykład osiem tysięcy kelwinów, bądź jeszcze większą i będzie, myślę, że podobny efekt. Bo tak to raczej nie ma różnicy, na, bo tutaj widać, że jest tak samo. O, tutaj za bardzo rozświetla. Też ciekawe jest to, że jak się przyłoży tutaj rękę normalnie do, do klosza, to czuć ciepło. Ale to ciepło chyba też czuć na Bixenonie. No, tak samo. Ale to pewnie jest po prostu e, spowodowane so-, soczewką, że ona tak skupia światło. E, także co, N H K V pięć działa, tak świeci. E, no i tyle. Zamontowane, zamontowane. Mam nadzieję, że klient będzie zadowolony. Ja szczerze powiedziawszy, e, wstawię sobie e, jaśniejsze żarówki i mam nadzieję, że efekt będzie podobny, a zaoszczędzam, myślę, że ponad tysiąc złotych na tym.
I na koniec w roli podsumowania mam e, zrobione zdjęcia jeszcze telefonem, troszkę są lepszej jakości niż e, te filmy nagrywane po ciemku. I co my tutaj widzimy? Tutaj widzimy e, światło biledowe po prawej i światło biksenonowe po lewej. Ja stoję mniej więcej po środku, po środku auta, nie zakrywając żadnego z reflektorów. I co my tu widzimy? Widzimy, że tu jest tego białego światła bardzo dużo. Tu jest mniej więcej takie jakby epicentrum tego żółtego. W oddali widzimy niebieską poświatę. To ona jest najprawdopodobniej od bixenonu. I zaraz sobie zobaczymy na kolejnym zdjęciu poszczególne reflektory, prawy osobno i lewy osobno. I zobaczymy mniej więcej, jak wygląda bezpośrednie porównanie właśnie tych dwóch świateł. Także co, pierwsze światło mamy biledowe. Tutaj reflektor biledowy wydaje mi się, że, że jest jeszcze nieprawidłowo ustawiony, bo tylko została cała lampa włożona, a, a bixenon był już prawidłowo ustawiony, więc tutaj może być troszkę inny zasięg tego, może to powinno troszkę tam dalej sięgać, ale tego niestety już nie zweryfikuję. Tu głównie skupimy się na tym, jakie to światło jest i jak widzimy wszystkie szczegóły. Widzimy, że troszkę to światło daje na pobocze, ja tak mniej więcej miałem gdzieś tutaj środek samochodu, więc tak jak, jakbym stał na prawym pasie. No i tutaj, no co, widzimy wszystkie szczegóły przed samochodem. W dalszej odległości to światło niebieskie już się bardzo mocno pojawia, gdzie no, też coś tam widać, ale no mówię, to jest tylko takie zdjęcie porównawcze, mało, mało profesjonalne. No i teraz sobie zobaczymy względem bixenonu.
O, i tu jest bi xenon. Też jest jakieś niebieskie światło od samego bi xenonu, także yy, nie ma jakiejś większej różnicy pod tym względem. Ta lampa na pewno jest prawidłowo ustawiona, więc no widzimy, że tutaj obszar tego e, całego oświetlenia terenu no jest praktycznie na całą ulicę, gdzie ledowego było tylko tak mniej więcej trzy czwarte tutaj. E, także na pewno ta lampa była źle ustawiona, za bardzo nam oświetlała pobocze. I co, bi xenon? E, no, ta barwa jest taka troszkę bardziej żółtawa. E, tu jest żarnik sześć tysięcy kelwinów. Białe światło no, pokazuje się gdzieś tam w jakichś tutaj bardziej bli-, bliskich odległościach od auta. Dalej już lekko widzimy, że żółknie. No, szczegółowość jest na podobnym poziomie. Mówię, na żywo było to dość porównywalne, tak samo jak, jak na tych zdjęciach, nie ma jakiejś takiej szczególnej różnicy. E, zobaczcie, tutaj światło biksenonowe sięga mniej więcej aż tam, a biledowe, że sięga tak mniej więcej tu, więc ta lampa też nie dość, że była za bardzo w prawo, to za bardzo jeszcze w dół, e, więc nie ma takiego super porównania. Jedynie co do szczegółowości z bliskiej odległości. Także e, tu mamy biled, tu mamy bi xenon. I jeszcze mam dwa zdjęcia na światłach długich, gdzie, gdzie już widzimy cały obszar. Hmm, tutaj mamy zakrytą lampę biledową. Tu widzimy kawałek tego właśnie światła od biledu. Reszta to jest sam reflektor od bixenonu. No szczegółowość, no widzimy, jak to tam daleko sięga. Co tu jest ważne. Tu mamy też całą górę oświetloną. Prawie że do połowy drzewa. Pobocze mocno. E, tutaj nawet tą stronę te, też nam to ładnie oświetla. E, szczegółowo, za chwilę Wam tam zrobię zoom dalej, zobaczymy sobie, porównamy sobie odległości mniej więcej, jak to e, oświetla drogę nam. Także tu jest bi xenon i teraz przełączymy na biled. E, tu jest biled. Światło widać, że jest o wiele zimniejsze i o wiele bielsze. E, teraz nie wiem, czy tu jest problem też tego, że reflektor jest ustawiony troszkę za, za nisko. Tutaj te drzewa aż tak mocno już nie są oświetlone. Nie wiem, czy to jest e, tego powód, być może tak. E, tutaj nas też interesuje właśnie zasięg tej lampy. E, mimo tego, że ona jest ustawiona niżej, przy teraz otwartej, pełnej, e, przy pełnym otwarciu przesłony, widzimy, że tam z tyłu też nam to oświetla. E, tu bardziej chodzi o, o, sam, o samą drogę, niż tam o te drzewa. E, widzimy drogę aż tam do, tutaj nie wiem, kawałek za ten hydrant. E, jak to było w biledzie? Widzimy, myślę, że tak samo. Też tam jest taka jakaś jakby górka czy coś w tym stylu.
I jest tu ona również oświetlona. Drzewa tam w oddali są u góry też oświetlone, a w biledzie chyba nie są. Nie są. No mówię, no być może to jest to, że jest źle ustawiona lampa. Ale też coś tam oświetla. Co, skupisko światła jest mniej więcej jakby w tym miejscu. A w Bixenonie to jest tak bardziej jakby rozległe, gdzieś bardziej w tym miejscu, więc no ewidentnie jest troszkę wyżej. I to może też lekko wpływać na naszą ocenę. I tak to się mniej więcej prezentuje. Bi xenon na długich, biled na długich. Tu jeszcze zobaczcie sobie na szczegółowość w tym miejscu, gdzie jest mniej więcej ta, to pełne oświetlenie, a w Bixenonie. Wydaje mi się, że tutaj to żółte światło tak bardziej te wszystkie kreski, ryski, dziurki, dołki jakoś tak bardziej to, to oświetla. Tak samo podobno żółte światło jest o wiele lepszym światłem, o wiele, le, o wiele lepszą barwą w deszczu niż biled, bo jest po prostu bardziej widoczne. Jako, jakoś ten żółty kolor tak się bardziej odbija wszędzie i to bardziej oświetla. Podsumowując, dla mnie nie jest to gra warta świeczki, dla innych może jest. Ja zostanę przy Bixenonie. On w zupełności po regeneracji w zupełności wystarcza do jazdy po nocy. Też na pewno no, bi xenon nie męczy oczu. Nie wiem, jak, jak się biled pod tym względem będzie sprawować. A także co, dzięki za obejrzenie i do następnego, hej.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.